Się nie nogami na drugiej. I tak.
Aaa, jestem idiotą!
Tak krzycz, jestem idiotą, jestem idiotą.
Na
A ty nie miał być? Nie lej mu.
Lukas, wyjdź stamtąd!
No, Przywiązać.
Lukas!
Czekaj no, szafri.
Ale masz krzyknąć.
Nie, nie, Nie,
Otwórz buzię. Otwórz buzię, szafri, otwórz buzię.
Nie no,
Nie.
No idioto, otwórz buzię.
Dobra, Lukas, zmykaj.
Ej, idź.
Trój, nie to nie.
Ale krzyknąć.
Już?
Dobry drink.
Uwaga, uwaga. Jestem idiotą!
Wiemy!
Jeszcze po drugiej stronie lasu nie słyszeli.
Jeszcze raz.
Jestem idiotą!
I kąpałem się w bagnie.
I kąpałem się w oczku, no weź, no weź, zrób to.
Nie, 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 nie.
To teraz my musimy krzyczeć.
Dobra, stary,
On jest z Bydgoszczy.
No bo...
Nie no. Kto to wymyślał? Już wiem.
Nie, to kropka.
Właśnie, że kropka.
O, masakra.
Ale zdjęcia masz fajne.
A to coś jeździ?
Na zdjęciach głosu nie będzie, no.
Pociąg widmo, Lukas.
Nie, tu jeździ.